Teraz mam dwóch wilderów. No i zajebiście. O, nie, proszę nie bierz tego gołębia, proszę, nie. <laughs> Trzech łuczników! Let's go! To jeden ma skinkę, a drugi nie. Trzech łuczników. To może być ciekawe doświadczenie. Od razu tu idziemy. No właśnie, bo to jest zajebiste, że my sobie te znaki możemy nakładać. Mm, wzmacnia siły. Atak, gdy masz mało pyży. No rzadko mam mało pyży. Wzmocnienie ataków kończących. No wezmę to, no. Niech będzie. Tak, zrobimy sobie ten bastionik. Zrobimy sobie ten, ten. Pójdziemy do kościółka. Ale najpierw ten niebieski. Że, że trze taktyka trzech łuczników będzie zajebista. Na zrobienie właśnie trzech winów na przykład pod rząd. Żeby właśnie zyskać to osiągnięcie. Kurwa mać, no chodzę po schodach, ledwo co wychodzę, dostaję pizdę w oko, no. Wezmę sobie ten łuk, bo jest lepszy po prostu. Wzmocnienie ładowanych. Też sobie wezmę. Nie stakują się? Ale czekaj, bo nie wiem, o co pytałem. <laughs> Nie wiem, co się nie stakuje. Ja w ogóle nie zlewelowałem jeszcze. Chyba troluję. Jak zwykle trolling uprawiam. Szybko wylewelujemy sobie. Kościółek przy okazji. To jaskiń teraz idą. Dobra, czyli w sumie to, co spingowałem, to oni mają w dupie. Okej. To już wiem, żeby nie pingować. Skoro oni skipują to wszystko. Spoko, to będę chodził sobie za nimi. Fajnie, nawet nie będę musiał się zastanawiać, co robić dalej, skoro mają wyjebane. Kurwa, trzech łuczników, nie? I wszyscy kajtują. <laughs> O, teraz chcą to zrobić. Okej. Ziomeczki.
Kurwa, jaki... Oro łucznikami. <laughs> Damn, son. Udane zasłony. Wzmocnienie czarów. O, to dzięki. Przyda się na łuczniku. Tak, wziąłem to sobie powalczę z tym koniarzem. Jeden na jeden, tylko ty i ja. To nie możesz dobiec. Ajajaj. Pamiętam, na co podatny jest ten boss. Chyba na ogień. Albo na truciznę? Chyba na trutkę. O kurwa, tworzą się wielkie bańki. Wchodzimy do bańki? Wchodzimy do bańki, dawać, let's go. Zabijemy tego Mantisa? Czy jak on tam ma? Nie, Agur. No jest frajerem, pa. To jest frajer do bicia. Ogniem trzeba jebać, dokładnie. Kurde, akurat ogień mi się skończył. Czekaj, losuję tak długo, aż będzie ogień. O. <laughs> O kurwa. Kurwa. Zajebiście. Zajebiste trio się trafiło, nie? Łucznika. Aha, i nas wylosowało tu. A ja nie podniosłem tego zamku. Czekaj, z tego zamku. A, że finałowy boss. A, no to widzisz, akurat się tak złożyło, że tego Angara też się ogniem, nie? Napierdala. Jezu, ale gówno mi losuje, no. Moi też nieźli, się nie boją. Od razu poszli sami. O kurwa, <laughs> się nie boją. Lecę do was, chłopaki. Chciałem wziąć tylko ulepszenie. Idę do was. O ty, rycerze tygla. O, się przyfarciło. Idę do was. Idę. Żyjcie, żyjcie. Co tu jest? O kurwa. Briar. Jeszcze, jeszcze wzmocniony, bo ma czerwone oczy. Kurwa.
W piwnicy zawsze będzie wzmocniony? No właśnie... Nie wiem, może tak. <laughs> Jakbyś się wkurwił, to ja cały czas na serwie. Okej, dobra. Jak się giga wkurwię, to sobie pogramy w Minecrafta, Gary. Mam ochotę, nie? Coś tam sobie przykriperzyć. Oła. Ała. A mnie ciachnął. Dobra, mamy go. Uuu, jaki fajny łuk. Zajebiście. Fioletowy łuczniczek. No i rycerze tygla. Coś cudownego. O, jak jest jebany. <laughs> Ja pierdolę, jakie to jest zajebiste. I trzech łuczników to chyba jakaś meta jest. Chociaż jakby to miało być metą, takie dziwne, nie? Trochę. Większa wigor. Dobra, daj to. Dobra, wrócimy sobie tutaj drugiego dnia. Jest, jest nieźle. Pierwszy dzień, dziewiąty poziom. O, tu w ogóle jest Libra. Tu można do kościółka potem pójść. Rycerze. Jak tu są rycerze, to może być O'Neill. Chyba O'Neill? Ta, dowódca pola bitwy jest. Uuu. Ale wysnajpiony. Chyba jak długo się ten Mark utrzymuje. O, kolejne ataki przywracają pyży. Ja cały czas atakuję, więc w ciężkich chwilach, jak będę miał bardzo mało życia, się wyleczę, nie? W kluczowym momencie uratuje mi to życie. To jest dobre ulepszenie. To kurwa, jakie synchro z tym łucznikiem miałem. Szybkie piwko w międzyczasie wychylone. <laughs> Tu słyszę tego skarabeusza jakiegoś. O, tu jesteś. To masz dla mnie. Redukcja obrażeń spadku pocisków. O, Libra. A będziemy z nim walczyć? Chcę mocy demona. Chcę mieć głęboką wiarę. Chcę odporność na przypadności. Chcę mocy demona, dawaj.
It is done.
Daj mi moc demona. Ten Libra jest jakiś słabszy w sumie? Chyba ta, bo... Kurwa, rzeczywiście mam moc demona. O kurwa! <laughs> Ej, one shot to dostałem. No way. Nie! Nie! Kurwa! Nienawidzę tych kurwa gówna, no! Zawsze kliknę atak i akurat jestem zamknięty w animacji, a już widzę ten atak i go chcę zdodżować, ale nie mogę, kurwa. <laughs> Nie, to ten akurat, ten wybuch spod nóg to jest kurwa śmieciowe, nie? To jest śmieciowy atak, no. Zawsze się tym dostanie, kiedyś nie chcesz. A, muszę się skupić na rolowaniu. A, wlazłem w to. No to zajebiście. Jak? Jak mnie to teraz chytnęło? Byłem w rolce. Nie wiem. Kurwa mać, na koniuszku hitboxa chyba mnie za fiuta złapało. Pierdolę, Libra to jest taki kurwa kozak, nie? Parkuję sobie tam, wypierdalaj. Dawaj moje runy. Wzmacnia kontraki. Kontrataki. Ja w ogóle gdzieś widziałem jakąś rolkę, że jak zrobisz ty rolkę i tylko strzelisz z tego łuku, to, to ci wzmacnia ten atak, że to jest tak liczone. <laughs> Szmul do nas strzela. No dobra, to co teraz? Idziemy chyba tu, nie? Na rycerzy Tygla. Sobie zrobimy ten zameczek po drodze. O, zajrzymy jeszcze do Mango Shopa. Tak, Mango Shop, co masz dla mnie? Mm, yy, gówno. Tak zwane gówno ma. <laughs> Nic nie ma. Zwiększenie siły ataku, gdy masz maksymalne pyży. To się często zdarza. Weźmiemy to. Mam wzmocnienie inkantacji ładowanych. No, ej, ale się wylosowało chujowo. To jest yy, ten główny zameczek poza strefą i nie możemy go w drugim dniu zrobić do końca. Tarcza jakaś. Zwiększenie negacji obrażeń magicznych. Kurwa wezmę, nie? Co mi szkodzi?
Większa równowagę, pokonywanie... Dawaj równowagę. Oni są podatni na święte ataki? Ja mam wrażenie, że jakoś chuj kurwa im dużo bije. Jak mi się ten ulepszenie świętego ataku wylosuje. <laughs> Ale naprawdę, ten pop trzech łuczników jest tak zajebisty. Stoimy, napierdalamy. Jeden ziomek markuje, reszta nakurwia. <laughs> Ten. Jakie to jest kurwa dojebane, naprawdę. A, kurwa, nic na tego łucznika nie dadzą, nie? Pa, jeden tankuje. <laughs> To co tutaj chillujemy bombkę. No, tarczownicy trochę nas kontrują. To mamy dużo run, nie? sto siedemdziesiąt tysięcy. Zajebiście dużo. Co to jest trzynasty, nie? Tak, to jest trzynasty poziom. Robimy sobie szybko ten zameczek. Pójdziemy sobie tutaj na tego bosika. I raczej tak zamykamy dzień. Dzień drugi. A przypierdolę sobie erkę. To było strasznie widowiskowe. To przypierdolenie erki. Damn, mamy czternasty poziom. Może będzie piętnasty. Może się tam coś tam wyszpąci, nie? Takie rmany, jakieś runy dostaniemy. Tego bossa i jeszcze następnego. To piętnasty level, nie? Nie, że wiadomo, nie robimy minecraftowym youtuberem, nie? Z pędzlem na głowie. I ktoś wie, o czym mówię. O, wzmocnienie ataku. Wzmocnienie ataków dystansowych. Well, well, well. Nie zdążymy tamtego bossa. Chociaż... O Jezu, Loretta. Mój koszmar, nie? Boss jest łatwy, ale... Miałem taką jedną grę, gdzie... Gdzie cała drużyna na Lorecie wypierdoliła. I tak kilka razy.
O. Ja. Ole, mamy za duże poziomy, nie? Wszystko sobie idziemy i mielimy. Zwiększenie odporności na mróz. Weźmy sobie to, bo to truciznę nakłada. A to mi się bardzo, bardzo, bardzo przyda. Nie mogę namierzyć tego lwiego wynaturzeńca. Butelka! Dobra, zdążyłem. No nic tu dla mnie nie ma, nie? To teraz się wylosuje. Dobra, mam dwa fajne łuki. Jeden na... jest ze świętymi atakami, a drugi jest z truci... trucizną. Co to będzie? Jak są te wężojady? To będzie ten taka magma worm? Czy ten taki chodzący piec? Nie wiem, jak on się nazywa. On też w jakichś D S-ach chyba był taki piec. Ale ładnie nakurwiamy tymi czternastymi poziomami. A magma worm. Ale on jest jakiś inny, bo on ma takim... Ma taki jakby, nie wiem jak to powiedzieć, namasz... namaszczenie? <laughs> Taką twarz ma z, yy, z magmo, magmową teksturą. Bo są takie magma wormy, które nie mają tego i to one są takie jako podstawowe. Magma wormy. Ale ataki ma dokładnie takie same, więc... <laughs> Chociaż nie, bo ten chyba ma takie jeszcze ataki, że on tak staje na dwie łapy. I on tak wali tym mieczem w podłogę. O, pa, staje na dwie łapy normalnie. Stary wstał. W ogóle, o, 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 otrułem go. Szkoda, że nie mam tego ulepszenia, że jak mam trutkę, to mnie leczy. Albo jak mam nałożoną trutkę, to zwiększa mi siłę. O. O, o ten atak, o tym ataku mówiłem. Zwykły magma worm tego w ogóle nie ma. O, i tego.
Dobra, git. Zwiększa negację, zwiększa odporność, maksymalne pyży. A, wziąłbym pyży. Mogę sobie coś przytankować, nie? Znając życie będę miał sto procent yy, fokusa. No i piętnasty poziom. Muszę kupić butelki. Leczy. Tak wygląda finalny build. Chujowo. Ale fajne talizmany mi dobrało. Tutaj na redukcję spadku pocisków. I to po kontrze. Tylko to bym musiał używać szpacji. Znaczy ten, rolki. Bo to jest tak, tak liczy silnik gry, że jak zrobisz rolkę i atak, to jest yy, po prostu po kontrze. Dobra. Dobra, jak ten S yy, z Hedi, to mogę temu z Hedy Skabeldi. Skabedi? Skibidi? O kurwa, Skabedi. What the fuck man you doing? O kurwa, co ja robię? Dwa bossy się na mnie uwzięły. Dobra, teraz już nie. A ten się zakopuje, to ten zleci na to, nie? Łaś. Łaś. Ła. Nie mogę nałożyć tej trutki, bo nie trafiam tymi strzałami, bo on, on tak lata, ten żul, że jego połową ataków nie trafiam w ogóle. O kurwa! Nie, zostaw mnie! Ty odspermia mnie! Zostaw mnie! Ty, ale fajnie wygląda ten model. Słodki jest ten ziomeczek.
Tam się pojawia. Oho. Jest druga faza. Teraz będzie łatwiej. Mamy jeden cel. Ty, zdodżowałem to. Pierwszy raz. <laughs> W poprzedniej grze cały czas tym atakiem dostawałem. O kurwa. Zostaw mnie! Nie! Jaki fokus! Nie, ten skaba, skabidi, skibidi jest jakiś... Kurwa inny, nie? Dobrze, że jesteśmy łucznikami. Możemy go podnieść w taki sposób. O! Pierdolisz. Tylko mamy cię. Gnoster. Mądrość nocy, nie? Taki jest mądry? No. Powinien się więcej pouczyć. <laughs> Mamy to. Taki łatwy boss, nie? Pyk. Tutaj siedemdziesiąt dwa, wiadomo kto był najlepszy w drużynie. To oczywiste, nie? <laughs> Ej, on nie miał piętnastego poziomu w ogóle. Dlaczego? Ej, miał więcej run niż ja. Chyba w Manga Shopie wszystko wydał. Trzech łuczników ćma.